A czemu mi wyskakuje taki problem? Das Farbenschema wurde in Windows siedem. Zostawisz te kwiatki? Masz. Żeby nie było. Dobra. Nie wiem, czy mnie słychać dobrze. Dobra. <laughs> Z kwiatkiem stoi, kurwa. <laughs> Co? Idziemy. Rozpoczynamy nową serię w Minecrafta. Eee. Na razie będziemy szukać i szukamy, i szukamy Mirasa.
I szukamy
<laughs>
Morylasa.
I, i szuka...
Ja, ja znalazłem kunia.
Ja już tego konia tu widziałem. Dwa, tu są trzy, cztery. Szukamy jakiejś fajnej miejscówki, żeby się, żeby się tu ułożyć.
Pięć.
Yy, rozbudować coś trochę.
Wiesz co, jak możemy zrobić?
Co?
Na górce, tak jak drzewa są, nie? I zrobić y, korony drzew, pościnać, rozumiesz?
No.
A zrobić na pniakach, takie pniaki, żeby to była podstawa. Zrobić taki, kurde, ten, ten, rozumiesz? Taki te. I po prostu na tym budować. A to, żeby była podstawa, pniaki od drzew.
Nie. Trzeba najpierw trochę drewna. Mam jaskinię już. O, jest gites. Drugą jaskinię już. O! O! Ho, ho. Białe kunie. Cześć. Um, będziemy nagrywać. Jest! Zdobyłem znowu achievement, kurwa. <laughs> Yeah!
Ja też zbieranie drewna.
Dobra, czyli mam. Coś mi myszka szwankuje. Jakoś mi to mryga.
Ale napieprza tą ręką lepiej niż Michalczewski.
Ty!
Tak.
Ty. Crafting masz. Coś mi się spieprzył.
Wiem, przeczytałem.
Coś mi się spieprzył ten, ten. Dobra, ja idę trochę kamieni pozbierać, nie? Tu masz... Chodź tu.
Ty, koń się na mnie spojrzał i się uśmiechnął do mnie.
<laughs> Zęby ci pokazał.
<laughs>
<laughs> Tu masz patyki. I tu masz... Kilof dawaj mój, kurwa mać! Kilof mi zajebałeś.
Nie, nie brałem, nie mam.
Gdzie jest mój kilofek? Dobra, tu mam patyki, kilof. O! Czas, żeby kopać. Idziemy trochę, tu masz patyki i drewno. Idę trochę kamienia powydobywać. No, to znalazłem jaskinię.
Yy, nie wiem, zobacz. Będziemy grali na normalnych teksturach, czy na tych takich innych? Trzeba by było jakieś faj-, fajne tekstury poszukać, nie?
Jak chcesz.
Na serwer. Tylko o, węgiel mam. Help me! No i... Ja myślałem, że drzewo zbierasz.
Nie ma problemu, będę grzebał.
Ja będę zbierał tego, kamienie i te inne, a ty może na przykład na razie drzewo zbierać, nie?
No.
Ciemno mam. Mój monitor teraz jest tak głupi, że dostosowuje się do otoczenia różnych tych na przykład, kurde. Nie widzę tu już nic. A masz mi raz patyczków trochę?
Ta.
To daj mi. Słońce już zachodzi. Kurde. No dobra, dzięki. To ja idę tam dalej zbierać, jak kilof zużyję. Mam już żelazo, znalazłem. O, ale kurwa. Jaskinia, druga, normalnie taka bombastyczna, ty. Tu jest następna jaskinia. O Jesus. A żelazo idzie tylko już, bo już nie pamiętam. Żelazo idzie tylko tym, kamiennym powydobywać, nie?
No.
Y jak no?
No tak.
Ja idę szukać węgla dalej.
To idziesz szukać jaja czy węgla?
Węgla.
To co mówisz, ja idę?
Ja idę. Dobra, mamy węgiel. Zużyliśmy już na ten. Wypadałoby coś zrobić, jakąś kurde chatkę słomianą. Chatkę drwala, chatkę leśnika i chatkę tego. Masz kilof. Masz siekierkę kamienną, o. Chcesz też kilof?
Nie, mam.
Ja pozbieram sobie trochę więcej drewna, wiesz? Ale się teraz zapieprza. A później będzie... Ee,
Jabłka nie mogę wziąć.
bo się zbugowało. Mogą być lagi lekkie na serwerze.
Lawa tam jest, ty! Nie, tam jest moja pochodnia. Kurwa, mnie tam myszka w...
Burak idzie.
Gdzie?
Tam gdzie te słoneczniki były.
Ogórek idzie, o. Ogórek, kurwa. O, o, ogórek w kubraczku. Nie wiem, czemu mi ten M S C zaczął, kurwa, nagrywać tego. Pulpit.
Nie wiem.
Chcesz miecz?
No.
To chodź, dam ci. Kurwa, konia się wystraszyłem. Masz. No jest ogórek.
No, Danke.
Ho, ho! Zabiłem potwora! Dodano nowy achievement. Głowa mnie boli coś.
Mnie też, nie przejmuj się.
Masakra, ty. Tu, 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 tu. Chodź do pająk. A mam lagi straszne, ty.
Ja na razie nie.
Pozabijam trochę tych koni. Może skóra wyleci. O, jest. Tych koni tu jest za dużo. Kurczak. Kurczaka zostawię, bo kurczaków tu nie ma za dużo. Co do konia strzelasz? Ej, łuk, łuk od razu wydropiłem. Widziałeś, jaki dobry jestem?
Jesteś zajebisty.
Pięć skóry mam. O tak. Ale ty...
No i co?
Te to dobrze, żeśmy dalej nie poszli. Trzeba jedzenia najpierw poszukać. Jedziu tam se chodzi, kurwa. On ma łuk zenchantowany, ten gościu. Tu jest. BUM! Szakaron. Ja tak się to robi. Tu jest jeszcze szkieleton. Szykarun, makarun. Szykarun, szykarun, makarun, makarun. O kurwa! O kurwa! Chyba po mnie. No, po mnie. Ej, zginąłem. Patrz to, co to było? Ty.
Co?
Wiedźma, kurwa.
Kurde.
No jebany szkielet, kurwa. Wypierdalaj, szmato. Kurwa, no. Tu coś jest. To jest od Mirasa. Patrz, i nawet nie dojdę do swego ekwipunku. No jebaki. Co to ma być? Skąd się, kurwa, ile tego bierze? Yy. Patrz to. Patrz, ile tego gówna tu jest, ty.
Widzę.
No o! Ja kurwa nawet nie umiem do niczego dojść. A do mojego ekwipunku to ja mogę zapomnieć, że dojdę.
Ty, no skąd tego tyle? I czarownica jakaś.
O. No kurwa mać!
O, motherfucker.
Patrz to! Skąd się tego tyle bierze, ty? Dobrze, że my nie gramy na hardkorze. No, jakie ja mam cofki? O! Co to ma być? Dzięki, kurwa. No naprawdę, jabłko to mi się do, jak do, do po chuju przyda.
Gdzie te moje itemki widziałeś?
Albo nie. No rano już się robi, no nareszcie, kurwa, niech to ginie wszystko. Jakie ja mam lagi! Co oni robią znowu te chuje na tym serwerze? Patrz to, kurwa! Yy, wiemy, że w nocy teraz, kurwa mać, ja pierdolę.
No kurwa!
Chodź tu, chodź tu, no dawaj. Dawaj, na otwartym jest, nie jesteście już takie kurwa bossy. Mówiłem. Gdzie jesteś, Miras?
Muszę znaleźć itemki teraz swoje z powrotem. Płonąć, skurwysyny.
Tu coś było, chodź tu chyba było. Chodź tu, dziwko szmato zajebana, kurwa.
Kurwa ogórki jebane.
Masz itemki swoje?
Tak.
Czekaj, video settings. Fancy.
Dobra, spierdalamy. Masz itemki?
No.
To spierdalamy stąd. Musimy jakiś kurwa... Gdzie jesteś?
Za tobą.
Kurwa, ja mam st- straszny sła... spadek F P S-ów. Cześć to.
Lawa jest.
Stój, bo tam było jeszcze żelazo. Zapomniałbym o żelazie. Kurwa, jeszcze wiedźma za mną idzie. Chodź ty, kurwa, z łuku, jak ci przypierdolę, kurwa. Już widzieć, kurwa. Kurwa, strzałek już nie mam.
Tu są konie i są osły, ty.
Ta wiem, tylko mi kurwa wiedźma goni, pizda. O. Ty, redstone mi z niej wypadł. Tu coś jeszcze jest, patrzaj, patrzaj, patrzaj! Ole jaskinia, o kurwa, szkielet, spierdalaj. Zabij go, zabiłeś go!
Nie.
Kurwa, zabij go, bo on mnie zaraz zaciula.
Dobra, nie żyję.
Kurwa, by trzeba było coś do jedzenia znaleźć, bo ja mam licho. Uważaj, jeszcze ogórek za tobą idzie!
Wungiel.
Grzyby. Grzybki halucynki. Kurwa, ile tu z wungla, ty. Ty. A może się tu osiedlimy, co na razie?
No.
Ja tu jeszcze na dole nie byłem. Cześć. Spierdalaj. Wykopałeś ten wungiel już? Tu jeszcze jest wungiel.
To jeszcze mam.
Wiesz jak zrobimy? Czekaj.
No, mów.
O której żeśmy zaczęli nagrywać? Tam jeszcze za plecami tutaj masz, o. Czysto. Szkaron, makaron. Szkaron, szkaron, makaron, makaron. Słoiki napchane sedesem. Cześć, creeper. Patrz to, ja teraz kurwa nie wyjdę. Zabiłem gnojka. Czekaj.
Masz mi raz trochę ziemi?
Pięć.
To daj. A bo ja se tu wydziubam. Kilof se kurwa zrobił.
No. Bo żelazo znalazłem. Ja pierdolę ile węgla.
To nie pierdol, tylko kop. Ja sobie zrobię takie małe pole tutaj.
Oj, to będzie seria dziwna, dziwna.
Spa, sparma, spawner znalazłem.
Przygotuj się, bo jest noc.
Mory. Co?
Przygotuj się, bo jest noc.
Spawner znalazłem.
Czego?
No stworków.
Ale jakich?
No tych kurwa tych mumii.
Zombiaków.
No.
Gdzie? Gdzieś ty poszedł? W którym kierunku?